Siemanko, witajcie. Dawno mnie tu nie było. Przyjechałem ostatni rok, kuźwa, ostatni raz w roku 2023 na szatański targ w Sokołowie. I tak, na pierwszy rzut oka to chyba nie ma za dużo sprzedających. Ale chodził za mną szaszłyk i chyba nie omieszkam nie skorzystać z okazji i nie zeżreć sobie szaszłyka na giełdzie. A jeszcze tu nie jadłem. Zaraz obczaimy, co tu się dzieje. No i co my tu mamy? Troszkę jest z gratami, ale nie za wiele.
Jedynka 7 zł, a dwójka 15.
To dłużej. My wrócili tam, bo to dwie zmiany, stała na drugiej zmianie już sprzedała na drugie trzecie nocy. No to ten, to się nie chciało potem rowerem latać sukienki. Bez lamp, bez niczego. Jeździłem rower.
Gratów sporo.
Jest wszystko i nic.
No. Tu trzeba by wiedzieć, czego szukasz i grzebać jak dzik w szyszkach.
Damian.
Coś znalazł.
Ciekawe.
Fajne. Czyli wszystko można dostać. Gdzieś fajerwerki królują. Sylwester.
Tak.
To trochę ciuchów. Trochę gratów. Ale mnie interesują najbardziej takie graty, gdzie dopiero dojdziemy. W tamtej drugiej części. Co kupujesz? Co pan kupujesz na giełdzie?
A nie nagrywa.
Co pan kupujesz?
Nic,
Za czym pan żeś przyszedł?
nie mam planu. Wzięli mnie, kurde, to przyjechałem.
Wywieźli mnie. Gdzie ja jestem w ogóle, nie?
Panie, coś pan wypatrzył. Co będziesz kupywał?
Samolot.
Samolot? Gdzie?
Szukam samolotu.
Etu ja z samolotem? Nie ma, nie ma.
Nie ma.
Ho! Disneylandem. <laughs> Dla Agi.
Ale myszki nie ma.
No jest, dwie.
A tu!
Tylko że to na iPhone'a.
Co?
Specjalnie przyjechali.
O, tu jest to, co lubię najbardziej, czyli jakieś graty. Pan nogi stracił.
Kolesiowi nogi upierdzieli.
<laughs> To piło.
Którą piłą?
No. O.
Patrz, widzisz?
Polaroid.
To też fajne radio.
O, radio.
No.
Jaka cena?
Stówka.
Kupujesz nowy aparat? <laughs>
Takiego nie mam. Ale to nie.
Tu masz jeszcze coś. Tu są te
Lornetkę kupujesz?
kamerę kup.
O. A takiej też nie mam. O, widzisz.
No masz tak dużo staroci.
Też akwa.
Ten?
Akwa, no.
Ile?
Stówka.
Też stówę. <laughs> Cenami pan wali, stówami samymi. <laughs>
No dobrze, no.
A dla pana może i tak, dla mnie już mniej. <laughs> Kamera?
Stówka.
Niech mnie pan zaskoczy.
Nie no, 8 dyszek mówię.
<laughs> To już w dobrą stronę idziemy.
To tu będziesz miał łyżeczkę tańszą na pewno.
Dobra.
Nie dużo, ale tańszą.
79. Kup nóż.
Dobra. Nie wolno pod lotniskiem.
Ale że do obrony własnej. A, tego nie wiedziałem, to ciekawe.
Fajny. O. Urzeźbione.
Drzewo wiezie.
Spoko w sumie. No. Siekiery, miotły.
Przypomniało mi się teraz.
No.
Te miotły zobaczyłem.
Na lotnisku pokryli siekierą.
Ja teraz tak był na taki drogowy, taki wiesz, żul, żeby mówię, że był, bo to już...
Co kupują? Co tu chciałem? <laughs> Coś się
Nie ma.
Jak tam reporter?
zgubili? Nie, ja. A wiesz co, dawno nie byłem. Co kupujesz? Przyznaj się <laughs> przed wizją. <laughs> Coś tu zgubił? <laughs> Czy się...
A z jakiej pan telewizji?
A, telewizji najlepszej. Najlepszej polskiej. <laughs> Tylko słuszne informacje.
Tak.
Republika 2?
<laughs>
Publika.
Publika.
PSL.
Wiesz, zostało we krwi jeżdżenie na rynek i nawet do Sokołowa ciągnie. Się wcześniej na Załęże jeździło co tydzień, to się i tu przyjeżdża.
To jest tam na Załęże miałeś blisko, no nie?
Tak, no to co, ja rzut beretem. O, tu kiełbka. Wszystko kupisz.
Jak promocja? Kolory? 7?
Pewnie, że tak. O, <laughs> się chwali. I co? Jak?
To mało pana tam jest.
Będzie... No mnie mało, rzadko przyjeżdżam.
Nie mówię o panu jako wizualnie, tylko mało tej, no więcej powinien pan tu zrobić.
Czy <laughs> wszystko pokazać, nie?
2 tygodnie.
Nie, właśnie nie byłem już dawno w zasadzie, od wiosny. I kręci się to co, czy nie?
Tutaj?
No, kiepsko.
To nie to Rzeszów, to nie Rzeszów.
To nie Rzeszów, nie?
Tam to przyjeżdżali z daleka ludzie z różnych terenów, a tu to takie...
To raczej przedłużenie rynku z soboty, nie? Tak.
W sobotę nigdy tu nie byłem, ale to nie można nazwać.
A w niedzielę tam na PTH w Rzeszowie nie ma niedzielę.
Ja się...
To tam jest raz w miesiącu giełda staroci, pierwszą niedzielę. Tylko tak.
Pierwsza niedziela miesiąca.
To tam jest giełda staroci, to tak się zjeżdżają tam z całej Polski, ale to takie głównie starocie, takie konkretne.
No. Pierwszą niedzielę zawsze miesiąca.
Tak, no. Tylko że tam jest płatny wstęp i ten, nie?
Na Załężu było więcej tego wszystkiego.
No Załęże to wiadomo, no.
Kurwa, niby bagno, bo bagno, no nie, ale było dopiero na ludzi i z daleka, i
Ale tak, bo to z dużej części Polski zjeżdżali się ten, no.
z Przemyśla przyjeżdżali.
Ale ta pod Przemyślem się nie utrzymała ponoć giełda, że padło to.
Nie, po prostu.
Ludzi też nie było, no też daleko, nie?
A, to będzie jechał
Przecież stąd nikt tam nie pojechał. Ja sam się wybierałem i ani razu się nie wybrałem wtedy, nie?
70 kilometrów, gdzie ktoś jechał.
No.
W Rzeszowie było tam ciekawie. Byle co można było.
Tu proboszczowi się ciągle nie podoba ten targ, nie?
Tak.
To słyszę, że cały czas grzmi.
Tak. Najlepiej jakby Rydzek tu handlował, to by było.
<laughs> To wtedy by było cacy, no jasne. <laughs>
To ten Bentleye stałe.
To by Boże Ciało można handlować.
Wszystko, tak, dokładnie. Dobra, wszystkiego dobrego. Dobra, lecimy dalej. Wszystkiego dobrego, niech się handel kręci, nie?
Dziękuję bardzo.
O, patrz, masz samolot. <laughs> Znaczy, po lekkiej katastrofie lotniczej, ale <laughs> do uratowania jeszcze, nie?
Dobrze, że ze styropianu to.
<laughs> Tak.
To sobie skrobię.
Mamy akcent lotniczy też.
No.
Sorry.
Na grupę ma nastawię.
Rafałek, na której części ciała jestem godzien przyjąć twój autograf?
Tak. <laughs> Nie jesteś godzien. <laughs> Jeszcze nie. O, będziesz skrzypkiem?
No.
<laughs> Na dachu.
Radiowozu.
<laughs> Tak.
I madła, piwy.
No.
Cuda to znajdzie takim czymś.
<laughs> Chciałeś hamburgera? <laughs> Dużo taniej niż w Biedronce. Proszę bardzo.
Podobno Lidl jest najtańszy. To zależy.
Tak? Zależy, kto reklamuje.
To reklama ten. Lidl jest Lidl, a Biedronce jest Biedronka, tak. Ja tak mamuśka wzięła gazetkę z Biedronki, to oglądałem te, wiesz, to były takie porównanie cenne, nie? Na przykład coś w Biedronce kosztowało 3 zł, a na przykład w Lidlu 9. Na pewno taki przelicznik. Bo już ktoś to uwierzy, że jakaś taka pierdoła, taka duża różnica.
No.
Tam pójdzie to tak, ale nie różnica parę złotych, nie?
A wchodzimy klimaty grające.
Ale to do mini nie podaj taki zegar.
<laughs> Za mały, w mini jest większy.
Tamten drugi prędzej, jo.
Nie, z Warszawy patrzę, wiesz, bo mam taki trochę zniszczony, ale ten nie lepszy.
Zaczep od 60.
O.
Do przyczepy. I to by się przydał ten szpic, żeby tą łuparkę zrobić.
A, no.
Ale wiesz, wolałbym traktorową, to a tu wszystko praktycznie jest na pasek. Ja bym tak wiesz, no sobie na wałek zrobił, nie?
Na WOM, no, to z wałka.
I ojca kolega.
O, szampana.
Nie mam.
Szampan. Patrz, rozszedł się, został ostatni szans, a to bez alko.
Helena Plat. Jest ten, ojca kolega taki przerobił taki fajny, wiesz, przerobił, miał te jakby ten zabezpieczenie na bronach traktorowych, wiesz, tego, że ten tylko tam taką platformę i rozłupuje to.
<laughs> Aha. No, można łupać. Jebać. PiS sfinansowano z 500 plus. Giełda samochodowa, samochodów nie ma. <laughs> Ty, ale tu powiększyli to. To nie ten oto.
A to już w lecie już to było.
Ja byłem na wiosnę, to jeszcze nie było. A, to widzisz. To co, szaszłyczek? Ja se nie odpuszczę chyba. Tak za mną chodził długo, że... No. I Polak będzie zaspokojony. Chodził za mną szaszłyk. Pojemy i szaszłyka. Chłopaki tradycyjnie bardziej kiełbę.
No to ba. Trzeba pierdolić kiełbę, nie?
Polak zaspokojony, pojedzone. Dobrze było. Chodź jeszcze tu sobie zrobimy rundkę honorową. Tam mnie jeszcze kusi. <laughs>
To jeszcze mają,
Rogaczy.
Chodź, wychodź, będziemy sobie chodzić.
Ale już, że tak powiem, ludzie się zwijają. W zasadzie koniec praktycznie targu.
Robisz pan zdjęcia fajne?
A coś tam robię, coś nagrywam, coś tam wrzucam. <laughs> Dobra, no z grubsza wam pokazałem, jak wygląda aktualnie targ. Co się tu dzieje. Pewnie ktoś znowu powie, że nic nie pokazałem, na co miałem pokazać ten targ, to dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli, jaką formułę. Ja krytykę chętnie przyjmuję, ale konstruktywną. Staram się trochę pokazać asortymentu. Nie komentuję za dużo. Chyba że będziecie chcieli, to dawajcie znać. To zmienimy.
Nie głosował na PiS, głosował na Tuska. Lak by to trafił. Ale jego obalą, on nie będzie, on przez skurwysyny obalą. Szmaciarz jest kurwa nie z tej ziemi. Tak, on to po to robi. Niemcy po to robią, mówią, że jak Polak się będzie płakał, to Niemcy się będą cieszyć. Tam chodzi o odszkodowania, tam chodzi o potężne miliardy, miliony. To nie tak hop siup.
A co to za zwiedzający, kupujący?
Co, laptopa kupuję?
Szpiedzy, szpiedzy.
<laughs> I żeby Aga nie mówiła, że nic dla niej nie kupiłem <laughs> na giełdzie.
To były te graty jak to się nazywa?
Co to?
To jest do gier telewizyjnych?
Tak, tak, no.
O, Damian kupi gitarę.
Bez strun.
Struny ktoś będzie. No. Będzie pewnie jeździł. A, energetyk.
O, to jakieś rzeźbione.
Może tak dupą do klienta wypięte.
<laughs> A no. <laughs>
Dla mnie takie orły to popularne po domach były, teraz mniej takich tych rzeźbionych jest.
No, no.
Dla mnie takich tych starszych domach to się pójdzie taki bab, taki środek to jest taki orzeł albo coś wisiało, albo...
Na błazerii.
No. Zakurzone, ale wisiało.
No.
Cena dobra. Ja sam muszę zapłacić. Jeździć.
Strefa gastro. No. A, witam, witam. <laughs> Jak tam? Idą targi czy nie idą? Kiepsko.
Dobra, to jest koledzy.
No, Rafi, no na której części ciała chcesz się podpisać?
Tak. No.
Taki kowboj idzie.
Tak.
Zarośnięte.
No nic, to tak to wyglądało dzisiaj. Widzieliście, co się dzieje, co się nie dzieje. Ja kończę pomału, bo już nie ma wiele co pokazać. A już w zasadzie nic więcej ciekawego nie widzę. Więc na dziś kończę. Dajcie znać, czy jeździcie na takie rynki, czy lubicie. No i co, zajrzymy tu bliżej wiosny, zobaczymy, co się wtedy będzie działo.
Trzeba będzie pójść.
No co, nie zapomnijcie o łapie. No i szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, cześć, pa.